Zamiast budować automatyzację dla branży X, budowałem system do przetwarzania dokumentów finansowych. Ta mała zmiana mentalności otworzyła mi oczy na 7 różnych branż z tym samym problemem. Księgowość, nieruchomości, transport, gastronomia, opieka zdrowotna, handel, przemysł. Wszędzie ten sam pain point. Firmy tonące w papierach. Klient z dużej korporacji miał problem. 1000 faktur energetycznych miesięcznie przetwarzanych ręcznie. Ale zamiast myśleć automatyzacja faktur energetycznych, pomyślałem system przetwarzania dokumentów finansowych. Nie sprzedawałem automatyzacji. Sprzedawałem eliminację 40 godzin ręcznej pracy tygodniowo. 99% dokładność przetwarzania zamiast 85% ręcznego. Kalkulacja była prosta. Jeśli eliminuję pracę 4 pełnych etatów, 5600 zł miesięcznie, plus redukuję błędy kosztujące firmę dziesiątki tysięcy plus bezpośrednio zwiększam przychody firmy, wartość mojego systemu to 200 tysięcy złotych.